Witam bardzo serdecznie. Otwieramy dzisiaj dwadzieścia cztery paczki z Mistrzostw Świata, bo event wyszedł, trzeba się nim cieszyć. Jest jaki jest, mi się osobiście nie podoba, ale jest World Cup, więc trzeba kontencik robić, wiadomo. Mamy dwadzieścia cztery paczki za T S B C, które trzeba było zrobić różnymi e, narodowościami. Zrobiłem sobie to chyba dwoma meczami Squad Battles, także easy peasy, a paczki wiadomo, każdy lubi otwierać lub oglądać, także zapraszam do odcinka. No i co, bez przedłużania mamy sobie jakieś tam paczuszki. Zaczniemy od tej dużej złotej na wróżbę normalnej, może coś w... Milik. No. Po dwudziestu siedmiu paczkach z poprzedniego odcinku w końcu mamy kartę specjalną. Jest to Arkadiusz Milik, polski akcent. Dzień dobry, fajnie. Może być. Może być. Szkoda, że nie wymienna, ale jest Milik. osiem tysięcy monet. Mhm. No i dobra, zaczynamy danie główne. Pierwsza paczka z Senegalu. Chyba Mane tutaj jest do trafienia. Chyba mamy Mane. Nie, bramkarz Mendy. Dobra. Walkout z Senegalu. Raz, zaliczony. Co jeszcze? Gomis, Diallo, Cisie, Lopi, Kamara. Okej. Nie będzie duplikatów, więc jeśli sklep pozwoli, będzie to szybko. Lecimy z Holandią. Tutaj Van Dijk chyba jest najwyższą kartą, jak się to nie mylę. Ale nie będzie to Van Dijk, będzie to L S Gakpo. osiemdziesiąt cztery, w porządku. Jest Gakpo z Holandii. Dumfries, Malen i Til. Ok. Następną paczką jest paczka z Anglii. Tu chyba Harry Kane ma najwyższą kartę, ale mogę się mylić. Także zobaczmy. Jest walkout P O Trent. Ok. Walkoucik. Także mamy z dwóch reprezentacji walkout. Jest to Trent i Mendy. W środku Trippier, Saka, Pope, Gallagher oraz Anderson. W porządku. Następną paczką jest Iran. Tutaj nie wiem, kto ma najwyższą kartę. Chyba Taremi z Porto. Będzie to Taremi? Tak jest. Czyli najwyższa chyba karta oceniona trafia do nas. Dobrze. Następna jest to Walia. Tutaj nie mam pojęcia. Bale pewnie z osiemdziesiąt dwa czy coś takiego. No, no i mamy Bale'a. Tak jest. Mamy Bale'a i w środku Allen, Lawrence, Williams, Ampadu oraz Robson Kanu. Ale gwiazda trafiona, także w porządku. Tu jest Argentyna i tu jest Messi chyba najwyższą kartą. Nie będzie raczej nikt wyżej, także sprawdźmy. Jest walkout Dybala. No okej, mamy Dybalę, czyli mamy już trzy walkouty z, z reprezentacji, także spoko. W środku Rodriguez, Lo Celso, Lisha, Tagliafico oraz Perez, także spoko.
Następny kraj to Arabia Saudyjska. Tu nie mam pojęcia kto. Al-Dawsiri może jest najwyżej oceniony. Lewy skrzydłowy. No. No i mamy najwyżej ocenionego. Także elegancko. Mam nadzieję, że te karty będą potem potrzebne do jakiegoś S B C czy coś takiego. Bo trochę zaśmiecają klub, co by nie było. Ale my przenosimy się do Meksyku. A z Meksyku dostajemy Lozano. Nie, Coronę. Okej. Okej, mamy Coronę, Guadrado, Vegę, Araujo, Gallardo oraz Rodrigueza. Następnym krajem jest Australia. Tu szczerze powiem, że nawet nie znam ani jednego piłkarza z, z Australii. W sensie z nazwiska, gdzie gra, nic kompletnie. Także kto to taki? Kto to taki bramkarz, a nie Ray. Ryan, o, to jego pamiętam skądś, ale skąd to nie wiem. No mamy chyba najwyżej ocenionego z Australii. Także dobrze. Następny Dania. Z Danii nie wiem kto tam jest. Może Eriksen najwyżej oceniony albo Kajer. Mogą się pomylić, nie zobaczmy. Kajer będzie? Nie, Christensen. No i tam Kajer, Christensen i Eriksen chyba mają te same oceny. Także okej. Jednego z nich mamy. No i Kajer w duplikacie i nic tu nie można zrobić. Dlatego Quixel. Następny kraj to Tunezja. I tu nie wiem, nawet nie wiem, czy jest liga tunezyjska, czy coś takiego, tak szczerze. Co to jest? S P D jakiś. O, Szkiri. Szkiri pam pam parą. Tararara. Szkiri. Kazari, Bron, Drager, Hadadi, Dadi, Tunekty. No, pięknie. Następny kraj to Hiszpania. I tu chyba Gerard Moreno ma najwyższą ocenę, ale mogę się też mylić. Także sprawdźmy, kogo dostaniemy z Hiszpanii. Nie ma banerów. O. Pau Torres. W porządku. Dobry obrońca, łączony z United kiedyś. Canales, Oyarzabal, Fabian. Dużo osiem cztery i Adama Traore osiemdziesiąt jeden. Proszę bardzo. I tym sposobem wylądowaliśmy już w Kostaryce. Tutaj Keylor Navas chyba jest najwyżej oceniony, także może będzie, może nie będzie. Nie, nie będzie. To jest z Kostaryki, napastnik. Matko, Campbell. Nie znam chłopa.
Moreira. Nie znam nikogo. Że oni się dostali na Mistrzostwa Świata, to też hit. Belgia. No i tutaj De Bruyne, wiadomo, ma najwyżej ocenioną kartę. Dostaniemy. Zobaczmy, nie. To to taki bramkarz Mignolet. Ok. Z klubu Bruges. Witsel, Castagne, Batshuayi, Misi, Sambi i Verschaeren jakiś. No tu szkoda, że nie było walkoutu. Dobra, następny kraj Maroko i tu chyba Hakim Ziyech ma najwyżej ocenioną kartę, ale nie jestem pewien. To to taki? No, Hakim Ziyech raczej, tak jest. Hakim Ziyech. Świetnie. Bono, Hakimi, proszę bardzo, Mazraoui. No, trzy osiemdziesiąt cztery. Hakimi, Bono i Ziyech. Świetnie, może być. No, to Maroko może nawet coś tam pogra z tymi. Następna jest Serbia. To chyba jest Kostić albo Vlahović. Mogłem pomylić kraje? Kostić. No i elegancko. Chyba osiemdziesiąt pięć to jest najwyżej oceniony, jeśli chodzi o ten kraj. Także spoko. Następna paczka jest z Szwajcarii. Tu jest chyba bramkarz Kobel. Okej. To jest chyba też najwyżej oceniona karta ze Szwajcarii, bo Kanji ma mniej, no właśnie. No. Szwajcaria, dobrze. Następna paczka jest z Kamerunu. Tu nie mam pojęcia znowu, kto jest najwyżej oceniony, ani kto tam gra, z pamięci tak nie umiem. Zambo Anguissa, okej. Z Napoli. Spoko. To jeszcze. No, nic ciekawego, nie znam nikogo. Także przechodzimy do następnego kraju, jest tu Portugalia. No i tutaj wiadomo, Cristiano Ronaldo, Sui. Może dostaniemy. Patrzmy. Nie dostaniemy Cristiano Ronaldo, ale dostaniemy Ruben Neves. W środku może jakiś Sanchez. Sancho, przepraszam. Nie, Leo, Pepe, William, Jose Sa. No i spoko. Portugalia jest. Ghana, kolejny kraj. Proszę bardzo. To z Ghany dostaniemy. W Ghanie gra geje chyba. O, dziku jakiś. Ładny herb mają w ogóle w kraju. Aju dwa razy. Amartey. Dobrze. Coś tam kojarzę z Premier League chyba. Urugwaj. No i tu nie wiem znowu, kto jest najwyżej oceniony, ale zobaczmy. Przekonajmy się, kto tu jest.
Coates. Dropnął nam dwa razy chyba w poprzednim odcinku. Suarez, de la Cruz, Ugarte i Gomez. Liga Hiszpańska. Dobra, teraz przechodzimy do paczek z Mistrzostw Świata osiemdziesiąt plus, trzech rzadkich. Pierwsza paczka, co dostaniemy w tej? Z walkoutu. Niemcy, S P O Wirtz. Nie, Marco Reus. Niestety nie jedzie na kolejny duży turniej. Zawód, smutek, szkoda. Lubię tego piłkarza, bo jest, nie wiem, sympatyczny po prostu. Szkoda, że nie jedzie po prostu na kolejny duży turniej ze swoim krajem. W duplikacie Gabriel Jesus. Nie wiem, po co to zamieniam. Marco Reus, więc trafiony. Następna paczunia. Też bez walkoutu. Argentyna, S O, Romero. Ok, osiemdziesiąt cztery. W środku jeszcze Hakimi i Kajer. W porządku. No i ostatnia paczka osiemdziesiąt plus z Mistrzostw Świata. Cyk. Co dostaniemy w tej? Też bez walkoutu są banery. Brazylia, S P D. Jest Casemiro. Aha, czyli to był walkout. No nie wiem, dziwnie kamera poszła. No i mamy walkout w ostatniej paczce. Casemiro. Oprócz Casemiro jest Tagliafico oraz Shkri. Także w porządku. Więcej paczek na razie nie mam z Mistrzostw Świata. Jak się coś zmieni, to dodam do tego odcinka lub otworzymy dalej, ale jeszcze na koniec złota paczka z podglądem. Może coś poleci z niej ciekawego. Nic. Macedonia. Elmas pewnie. Tak jest. To by było na tyle w tym odcinku. Otworzyliśmy paczki z Mistrzostw Świata. Parę walkoutów weszło. Hype powoli się nakręca jako taki. Jak będzie więcej paczek z tego kontentu, oczywiście coś znajdziecie na YouTubie, także polecam zostawić subskrypcję, łapkę oraz dać dzwoneczek, napisać coś w komentarzu. Będę mega wdzięczny, także dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Nara!